Rejsy tramwajem wodnym ruszyły w lipcu ubiegłego roku. Projekt przygotowany przez Zarząd Portu Morskiego cieszył się dużym zainteresowaniem, dlatego atrakcja pojawiła się także w tym roku.
Uruchamiamy tramwaj wodny miesiąc wcześniej i już od jutra od godziny 11:30 będzie można skorzystać z tej atrakcji. Da nam to możliwość poznania Kołobrzegu z innej perspektywy. To nie jest atrakcja tylko dla turystów, bo również my mieszkańcy możemy poznać nasze miasto od strony rzeki, bo Kołobrzeg jest piękny nie tylko tym, że ma port i piękną plażę, ale mamy jeszcze rzekę, o której nie możemy zapominać.
Nowa jednostka, która pomieści 12 osób, będzie widoczna w kołobrzeskim porcie oraz na Parsęcie. Każdego dnia będzie się odbywało 5 kursów. Posiadacze kołobrzeskiej karty mieszkańca będą mogli skorzystać z atrakcji z rabatem.
Będzie pływał z portu jachtowego tutaj, z tego miejsca, tu będzie przystanek, nie tak jak w ubiegłym roku za Redutą, tylko tutaj będzie widoczny. Przystanek pierwszy będzie w porcie rybackim, przy pomniku rybaka i rybaczki, i drugi przystanek <clears throat> na rzece Parsęcie na wysokości biblioteki. I oczywiście w głąb będzie tramwaj płynął w głąb rzeki, natomiast tam już przystanku nie będzie z uwagi na spłycenia, które są. Nie ma takiej możliwości, żeby tam zacumować bezpiecznie do brzegów, dlatego będzie tam zawrót i przypłyniecie z powrotem do portu jachtowego.
Cały rejs będzie trwał blisko godzinę.
Cieszymy się niezmiernie, że mamy możliwość udostępnić tą atrakcję, kontynuować tą atrakcję. Będziemy starali się zaspokoić potrzeby, zaspokoić fantazję, że tak powiem, turystów. I tak jak powiedziała pani prezydent, ta perspektywa, ten widok na miasto z perspektywy rzeki jest naprawdę super. Sami nie byliśmy świadomi, dopóki nie spróbowaliśmy przepłynąć naszą jednostką na tej trasie. Także serdecznie polecam, zapraszam wszystkich i zagwarantujemy fajną wycieczkę.